Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mieliśmy chwilę przerwy, dlatego że w zeszłym tygodniu czwartek wypadł pierwszego maja. Już nie chciałem Was męczyć kolejnymi live'ami, natomiast teraz wracamy z trochę lżejszym tematem. Było dużo o fotowoltaice, było dużo o czystym powietrzu. Tym razem nadal będziemy kręcić się wokół tematu właśnie efektywności energetycznej, termomodernizacji, czystego powietrza i fotowoltaiki, ale będzie to troszkę właśnie w innej formie, no bo będę odpowiadał na te pytania, które pojawiły się pod naszymi materiałami, które powstały przez ostatni miesiąc. Także tutaj na dole na ekranie będą pojawiać się komentarze, na które będę odpowiadał. No, ja będę Wam wyjaśniał, czasem będę mówił, co myślę na ten temat, czasem będę prostował jakieś najtrudniejsze błędy. E, oczywiście zapraszam bardzo serdecznie do dzwonienia na naszą infolinię dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Tam mamy zespół specjalistów, którzy właśnie doradzą, czy przy doborze fotowoltaiki, czy przy programach termomodernizacyjnych, z czego można skorzystać, co warto tam, co warto zrobić. Zajmujemy się nie tylko czystym powietrzem, generalnie no, robimy wszystko to, o czym tu mówię teraz. Także poproszę o pierwszy komentarz, na który mogę odpowiedzieć. To będzie w takim formacie właśnie, że komentarz się pojawi, ja odpowiem, na koniec jeszcze podsumuję to wszystko, o czym powiedziałem. Audyt energetyczny to nabijanie kieszeni bandzie Tuska, nic za darmo, on kosztuje cztery tysiące złotych.
Audyt energetyczny domu jednorodzinnego w ramach programu Czyste Powietrze i w ogóle dla domów, które mogą skorzystać z czystego powietrza, to jest najczęściej koszt w okolicach tysiąca dwustu złotych. Te tysiąc dwieście złotych to jest taki standard, dlatego że tyle dokładnie dofinansowuje Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. W poprzedniej edycji programu koszt audytu energetycznego był dofinansowywany w stu procentach niezależnie od progu dofinansowania, natomiast teraz już koszt audytu jest dofinansowany właśnie w zależności od progu, czyli na najwyższym, tam gdzie w ogóle nie musimy się martwić o koszty kwalifikowane netto, czyli W F O Ś wszystkie pokrywa, tam dofinansowanie do audytu rzeczywiście wynosi tysiąc dwieście złotych, natomiast w podwyższonym progu finansowania już za trzydzieści procent audytu musimy zapłacić, no i w tym najniższym progu dofinansowania, y, musimy zapłacić sześćdziesiąt procent z całej kwoty audytu. To dalej nie są jakieś duże stawki, natomiast rzeczywiście audyty mogą kosztować po cztery tysiące złotych. Jeżeli ktoś oferuje zrobienie audytu energetycznego za cztery tysiące złotych dla domu jednorodzinnego, to nie miejcie wątpliwości, że jakby spotykacie się z oszustem albo z kimś, kto jest zwyczajnie chciwy. Natomiast dla na przykład budynków wielorodzinnych, dla hoteli, dla urzędów i tak dalej, czasem to jest koszt rzeczywiście kilku, kilkunastu tysięcy złotych. Także no to zależy od dokumentacji, którą audytor ma dostępny i w ogóle od wielkości budynku, czyli od rozmiaru jakby tej wizji lokalnej, którą on musi zrobić. To była moja odpowiedź na pytanie. Teraz kolejne, tutaj widzę, że pojawił się jakiś komentarz pod tytułem audyt, który nie wszyscy będą w stanie dobrze wypełnić. Rzeczywiście nie każda osoba, która się zabiera za audyt energetyczny, jest w stanie ten audyt energetyczny dobrze wypełnić. Tutaj mamy ten problem, że jakby bardzo łatwo jest te uprawnienia do audytów energetycznych zdobyć, no bo tak naprawdę trzeba tylko skończyć studia. A nawet w sumie nie do końca trzeba skończyć studiów. Trzeba skończyć studia, żeby wystawiać świadectwa charakterystyki energetycznej. Natomiast dla audytów energetycznych tak naprawdę trzeba mieć skończone tylko osiemnaście lat, dlatego teraz w nowej edycji programu Czyste Powietrze jest dodatkowe wymaganie odnośnie audytów energetycznych, to znaczy muszą być zrobione przez osobę, która ma te uprawnienia do świadectw charakterystyki energetycznej i musi być zarejestrowana w Zrzeszeniu Audytorów Energetycznych. Także to są te dwie rzeczy, które trzeba spełnić, żeby te audyty energetyczne w czystym powietrzu były zakwalifikowane. No i jakby przypominam to, co już mówię od jakiegoś czasu, audyty energetyczne są w edycji dwa tysiące dwudziestego piątego bardzo ważnym elementem, dlatego że on musi być wykonany w ogóle przed złożeniem wniosku.
Idziemy dalej. Audyt potrzebny, żeby ci zabrać połowę dotacji. Tu nie do końca wiem, o co chodzi, natomiast rzeczywiście zdarzały się takie sytuacje, że wykonawcy w programie Czyste Powietrze nie realizowali swoich obietnic. Tutaj w nowej edycji jest bardzo dużo zabezpieczeń, żeby upewnić się, że to się już więcej nie wydarzy. Na przykład to, że wszystkie środki mają być przekazywane na subkonto klienta, czyli ani nie na konto beneficjenta, ani nie na konto wykonawcy. Dopiero właśnie na takie specjalnie utworzone subkonto, z którego środki będą przekazywane najprawdopodobniej na podstawie faktur albo jakichś dowodów wykonania prac. Jeżeli chodzi o temat w ogóle nieuczciwych wykonawców w programie Czyste Powietrze, no to rzeczywiście to jest temat trudny, dlatego że no jest to coś, czego Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska próbuje się pozbyć z rynku, z większymi, z mniejszymi sukcesami, no ale też my jakby ze strony wykonawcy mamy duży problem właśnie z tym, że mamy duży problem z tym, że z tym, że jakby Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska no, robi nam po prostu złą reklamę i <laughs> robi nam złą reklamę i jesteśmy, no, bardzo często jak rozmawiam z klientami, no to jesteśmy wyzywani od oszustów. Natomiast y, ostatecznie no to kwestia jest tego po prostu, że chcemy te, y, chcemy te dofinansowania robić, chcemy pomagać ludziom ociepla-, ocieplać domy. No i to tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o wykonawców. Także jeszcze raz zapraszam serdecznie do dzwonienia. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, mamy ten, mamy na stronie internetowej kolejne materiały, gdzie można się zapoznać. Przygotowaliśmy ostatnio takie zestawienie, na co uważać w programie Czyste Powietrze i na co uważać w programie Czyste Powietrze, o co warto zadbać. Generalnie dużo tam, dużo takich materiałów, dużo takich materiałów, które pomagają po prostu w tym programie Czyste Powietrze się odnaleźć. Idziemy dalej. Przepraszam za mój brak profesjonalizmu. Te dotacje to jest jakaś ściema. No to, to jest, to jest właśnie ten temat, który poruszałem przed chwilą.
Te dotacje to nie jest ściema, myśmy przeprowadzili już dziesiątki takich projektów na różne kwoty, na różne zakresy. Bardzo często właśnie rozmawiam z klientami o tych termomodernizacjach, które przeprowadziliśmy z pozytywnym skutkiem. Jest tutaj bardzo wiele osób, które na przykład dziwią się, że ten, że teraz w końcu mają ciepło w domu, mimo że tak naprawdę mieli z tego programu Czyste Powietrze tylko ocieplony strop. Nie? Więc to jest, to jest kwestia tego, że y, bardzo niewiele czasem trzeba, tylko trzeba to mądrze zrobić i profesjonalnie. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska wypłaca te pieniądze czasem po trzech miesiącach, czasem po dwunastu, ale wypłaca, więc jakby tutaj no, różnie z tymi dotacjami jest, no ale fundusze są, procedura jest, audyty energetyczne robimy, idziemy do przodu z tym wszystkim. Proszę o następny komentarz. Założyłam pompę, pompę ciepła, czy muszę wykazać dochody? Więc tak, jeżeli chce Pani rozliczyć pompę ciepła w ramach programu Czyste Powietrze i uważa Pani, że kwalifikuje się Pani na któryś z tych wyższych progów dofinansowania, czyli chce Pani dostać więcej niż czterdzieści procent kosztów tej pompy, to wtedy rzeczywiście zaświadczenie o dochodach będzie potrzebne. W ogóle w programie Czystym, Czyste Powietrze jakieś, jakiś dokument potwierdzający dochody musi być, natomiast jeżeli na przykład dom był zbudowany po dwa tysiące dwudziestym roku i nie kwalifikuje się do czystego powietrza, a założyła Pani pompę ciepła, no to wtedy można skorzystać z programu Moje Ciepło. Tam nie ma progów dochodowych, tam trzeba tylko być po prostu właścicielem domu i kupić pompę ciepła. A jak dom czterorodzinny? To są zwykle skomplikowane sytuacje. Jeżeli chodzi o wymagania programu Czyste Powietrze, to może przypomnę, trzeba być właścicielem domu przez co najmniej trzy lata i dom, który się kwalifikuje w programie Czyste Powietrze, no to jest budynek mieszkalny jednorodzinny i on może mieć wydzielone maksymalnie dwa lokale, mieszkalne lub nie, ale maksymalnie dwa lokale muszą być w domu z osobną księgą wieczystą. To znaczy, jeżeli dom jest czterorodzinny, bo mieszka tam cztery rodziny, ale jest jeden dom z jedną księgą wieczystą, jak najbardziej kwalifikuje się do programu Czyste Powietrze. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z takim jakby, nie wiem, szeregówką, bliźniakiem, gdzie są cztery domy jednorodzinne w jednej bryle budynku i one są połączone na przykład ścianami ze sobą, że to rzeczywiście jest jeden budynek, no to tutaj czyste powietrze absolutnie odpada. Jedyna opcja to jest ciepłe mieszkanie. Tam w ciepłym mieszkaniu można składać wnioski o dotacje na budynki wielorodzinne. Progi dochodowe są bardzo podobne, poziomy dofinansowań też.
Tylko to już trzeba robić przez gminę, w sumie tak jak teraz w programie Czyste Powietrze. W każdym razie Ciepłe Mieszkanie to jest taki program, gdzie albo to jest wspólnota mieszkaniowa, albo wspólnota trzech do siedmiu lokali, które znajdują się w tym budynku. Także jeżeli to jest dom czterorodzinny, no to zależy tak naprawdę od jego sytuacji prawnej, czy to możemy zrobić, czy tego nie możemy zrobić. Powinno być jednakowo dla wszystkich, a nie temu biednemu i niezaradnemu przez całe życie to dać, a temu, co całe życie był zaradny, to ochłap. Jakby zdecydowanie się zgadzam. Tutaj jakby no kwestia sprawiedliwości, no nie będę tutaj, po, nie będę tutaj poruszał kwestii sprawiedliwości społecznej czy, czy sprawiedliwości w ogóle, ale ten, ale kwestia jest taka, że jakby sam program Czyste Powietrze tak został skonstruowany, żeby właśnie pozbyć się tych źródeł ciepła, które naj, najwięcej produkują smogu, najwięcej zatruwają nam środowisko. No i twórcy tego programu, bo jest na przykład program Stop Smog, z którego można skorzystać i tam nie ma tych warunków dochodowych, tam wygląda to trochę inaczej. Nie? Tak samo jest, tak samo jest z fotowoltaiką, przepraszam najmocniej z moim prądem, więc są programy dotacyjne dla osób, które nie wykazują dochodów. Natomiast tutaj chodziło o to, żeby trafić do tych ludzi, którzy absolutnie nie mają pieniędzy, dlatego że ich po prostu zwyczajnie nie stać na wymianę tego pieca. No i trzeba było wymyślić jakiś system sprawdzania, czy oni mają pieniądze, czy nie. No i jakiś system właśnie dotarcia do tych ludzi, którzy są najbiedniejsi, którzy mają najmniej pieniędzy, żeby wymienili te swoje źródła ciepła, które są nieekologiczne i produkują smog. Taka jest idea. Czy się z nią zgadzamy, czy nie, no to już zależy jakby od każdego we własnym sumieniu. Czy jest jakiś jeszcze komentarz, na który mogę odpowiedzieć? Tak, tutaj dowiedziałem się, że jest, tylko jeszcze się nie wyświetla. Czekam, aż się wyświetli, a się nie wyświetla. Ok. O! To dlaczego budynki wielorodzinne nie dostają żadnej dotacji? Są gorsi. Odpowiedziałem już na to pytanie.
Budynki wielorodzinne mają dotację z innego programu, który jest inaczej skonstruowany i potrzebuje <clears throat> innych form, nie wiem, zachęty, innych form dotowania, dlatego że na przykład w budynkach wielorodzinnych często się zdarza tak, że wszystkie mieszkania mają jedno źródło ciepła. Nie, więc tutaj no nie mogłoby, nie, nie może być tak, że mamy cztery budynki, znaczy budynek, gdzie są cztery budynki jednorodzinne w jednej bryle i mają jedną kotłownię, czy tam jeden piec, ale ten, ale jedna osoba tylko ponosi koszty wymiany tego źródła ogrzewania. Tak? Więc tutaj, jeżeli chodzi o budynki wielorodzinne, to jest program Ciepłe Mieszkanie, można korzystać z programu Ciepłe Mieszkanie, do czego bardzo serdecznie zachęcam. A na farmach, które budujecie, też będziecie stawiać duże magazyny energii. Tu jest bardzo standardowe pytanie, które, znaczy bardzo standardowa odpowiedź na pytanie. Tutaj warto wspomnieć, bo też mówię właśnie o czystym powietrzu, o fotowoltaice i tak dalej. Firma Copernic zajmuje się też budowaniem wielkoskalowych farm fotowoltaicznych. Robimy projekty na, na jeden, dwa, na trzy, na osiem, na trzydzieści megawatów energii, także zajmujemy się najróżniejszymi projektami, najróżniejszymi rozwojem po prostu tych farm fotowoltaicznych w Polsce już wielkoskalowych. No i czy będziemy tam stawiać magazyny energii? Najprawdopodobniej tak, to znaczy będziemy stawiać te magazyny energii, głównie ze względu na fakt, że no, fotowoltaika w Polsce już zadziałała. Nie? To jest to, co mówiłem trzy tygodnie temu, o tym, że rzeczywiście w tym piku słonecznym tej energii w sieci, wprowadzanej do sieci jest na tyle dużo, że ta cena energii tak naprawdę jest praktycznie zerowa. Nie? To znaczy, że jest bardzo dużo energii elektrycznej z fotowoltaiki w sieci w Polsce, no i trzeba to gdzieś zmagazynować, żeby tej energii było więcej trochę później. Ten, kto teraz zainwestuje w magazyn energii, no to będzie w lepszej pozycji za kilka lat, jak już wszyscy będą inwestować w magazyny energii, bo nie wiem, czy wiecie, ale stare zasady, czyli właśnie to magazynowanie energii na podstawie kilowatogodzin, kończy się piętnaście lat od momentu podłączenia instalacji do sieci. Także jeżeli ktoś to zrobił pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no to ma czas jeszcze do dwa tysiące trzydziestego siódmego, ale jak ktoś to zrobił w dwa tysiące piętnastym, no to jeszcze ma tylko pięć lat. A A jak ma się piec gazowy, to też dostanę dotację. Dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, jeżeli chcemy mieć piec gazowy, czyli mamy kopciucha, a chcemy mieć piec gazowy, nie. Nie ma dotacji na piece gazowe w najnowszej edycji programu. Natomiast jeżeli ma pan, pani piec gazowy w domu a, i chce dostać dotację, to owszem, dlatego że piece gazowe są kwalifikowane jako źródło ciepła piątej klasy, to znaczy to bardziej ekologiczne niż te kopciuchy. Trzeba mieć, żeby dostać dotację na wymianę pieca, źródło ciepła piątej, poniżej piątej klasy, źródło ciepła na paliwo stałe. To jest moja odpowiedź. Tyle, tak? Nie? Jeszcze jakieś mamy pytania? Na pewno coś się pojawi zaraz na ekranie. Czek, poczekajmy cierpliwie. Tutaj mam profesjonalny zespół, który się tym zajmuje, także mogę jeszcze po, powiedzieć parę słów na temat kotłów gazowych, ale chciałbym odpowiadać na pytania naszych widzów. Mm. Okej, dobra. Widzę, że rzeczywiście jakieś problemy techniczne tutaj mamy, także zaraz zobaczę, czy nie mam tu zanotowane coś interesującego, na co bym chciał odpowiedzieć. Okej. Czy mieszkanie komunalne też jest objęte tą dotacją? Mam piec kaflowy. To jest skomplikowana sprawa, dlatego że jakby to powiedzieć, no mieszkanie komunalne, no to jest ten problem, że trzeba korzystać z ciepłego mieszkania. Ten temat też został w programie Ciepłe Mieszkanie już rozwiązany, dlatego że można korzystać z tej dotacji na wymianę pieca na przykład dla wszystkich mieszkań w całej kamienicy, nawet jeżeli nie wszystkie są własnościowe, czyli niektóre są komunalne, ale nie mogą wszystkie być komunalne. To znaczy, jeżeli część mieszkań jest własnościowych, a część komunalnych, można bez problemu skorzystać. Jeżeli wszystkie są własnościowe, można bez problemu skorzystać. Jeżeli wszystkie są komunalne, czyli gminne, nie można skorzystać z programu czy Ciepłe Mieszkanie, dlatego że one są własnością gminy, więc te programy są dla osób fizycznych przeznaczone, no więc gmina nie może jakby sama sobie przyznawać środków na, na remont swoich mieszkań. Natomiast sprawa pieca kaflowego to jest bardzo interesujący temat, dlatego że no, piece kaflowe, no wiadomo, że nie są ekologicznymi źródłami ciepła. No i wchodzi tutaj kwestia tego, że jak ktoś ma piec kaflowy, to można skorzystać z programu Czyste Powietrze, no tylko wtedy trzeba po prostu zaprojektować całą instalację centralnego ogrzewania, ciepłej wody użytkowej, ale to też jesteśmy w stanie właśnie zrobić ze, ze środków z programu Czyste Powietrze.
Z tego co widzę, to jest tyle pytań na dziś, także dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Z tego co widzę, zajęło nam to około dwudziestu minut. Mam nadzieję, że nie było nudno, mam nadzieję, że było ciekawie. Było trochę problemów technicznych w paru miejscach, nie powiedziałem tego, co powinienem powiedzieć, no ale takie życie, jesteśmy live, żeby właśnie było widać, że to jest autentyczne, że to jest od serca, że chcę po prostu tutaj z wami spędzać czas. Numer telefonu jeszcze raz podaję: dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy, strona internetowa copernic kropka i o. Na stronie internetowej jest taki pasek, w pasku jest czyste powietrze, tam są kalkulatory, ile można zyskać na, a ile, jeszcze raz. W pasku na stronie jest czyste powietrze, jak klikniemy w czyste powietrze, jest kalkulator P V. W kalkulatorze P V można sprawdzić, ile zyskamy rocznie na magazynie energii. Zapraszam serdecznie do klikania. Można na podstawie kilku tylko danych sprawdzić. Można też sobie porównać, czy rzeczywiście te rachunki, które oceniamy, że powinniście dostawać, rzeczywiście dostajecie. Także zapraszam do testowania. Jeżeli będą jakieś błędy, można zgłaszać przez formularz na stronie dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy, copernic kropka i o. Słyszymy się na infolinii. Do, do zobaczenia, do usłyszenia.